Aisza odpływa! Gdzie? Dawaj rękę!
Ratunku! Co wy tam robicie? Która godzina?
Nic nie robię, suszę włosy. Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim! Dzisiaj zobaczycie moją poranną rutynę na Cyprze. Łapka w górę, jeśli też lubicie wakacje. Eliaska, chodź! Chodź. Cześć wszystkim, tak? <laughs> Maja, która jest godzina?
15:39.
Okej, sama sprawdzę. 8:58? Czyli w Polsce 7:58. Co tak wcześnie wstajecie? Elias i Maja na wakacjach bardzo wcześnie wstają, a w domu długo śpią. A nie może być odwrotnie.
Chyba nie. <laughs> Chyba nie. Chyba nie.
Dobra, idę zrobić fryzurkę i umyć ząbki.
Coś mi się wydaje, że twój kanał przyjmuje Elias.
Elia!
I później Aisza, gdzie idziemy? Na śniadanie, na śniadanie, najważniejsze.
I potem na basen! Papa! Buziaki.
Aisza, to już chyba nie twój kanał.
Fryzurka, ubranie, wszystko. Co ja dzisiaj ubiorę? Mam koszulkę i spódniczkę. Teraz czas na fryzurkę.
Dobra, Aisza. Cześć wszystkim. Co robimy?
Dwa warkacze.
Już chyba 100 lat nie miałaś, no nie?
Nie. <laughs> Nie miałem.
Co tam pokazujesz widzom? Widzowie nic nie widzą, wiesz?
Już pokazuję.
Kamera jest za wysoko, co to jest?
Teraz. To są...
Sama nie wiem co.
No właśnie.
Patyczki jakieś.
To są patyczki do uszu.
Bransoletki. Zapamiętajcie tą chwilę. Aisza, początki w branży kosmetycznej.
Fryzurka już gotowa. I bransoletki też. A teraz czas umyć ząbki. Tyle szczoteczek. I gdzie jest moja?
A dalej nie znam słów. Aisza, spóźnimy się na śniadanie, wiesz? Tatuś, która jest godzina?
9:30.
A śniadanie jest do godziny 10, Aisza.
Szybko!
Jakie śniadanie?
Co?
Trening teraz.
Każdy i jego pomysły.
Aisha tutaj narzeka, wiesz?
Nie ma narzekania, trzeba sport robić.
Już ząbki umyte, idę się przebrać. I spróbuję uciec na śniadanie, nie chcę sportu.
Aisha, co ja słyszę?
Nic, nic! Mówię, że jest dobry sport z rana. Już jestem ubrana, wychodzę.
Aisha, gdzie idziesz? Sport czeka.
Ups, nigdzie nie idę. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Raz, dwa, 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 raz, dwa.
Raz, dwa, raz, raz.
Ruchy, ruchy, dziewczyny!
Już ja się zmęczyłam, idę na śniadanie. Pa, tato.
I takie wakacje. Dziewczyny myślą tylko o jedzeniu.
Nasza restauracja. Najważniejsze, Nutella. Smacznego wszystkim, kto teraz je. Próbujemy.
Dobre? Aisha, gdzie po śniadaniu idziemy?
Na basen.
Tak, zabieramy ze sobą widzów?
Tak. Już wracamy ze śniadania. Pokażę wam swoje popity i idziemy na basen. A jak wygląda wasza poranna rutyna na wakacjach? Piszcie w społeczności.
On trzyma się za głowę, co mu zrobiłeś? Uważaj!
Taki wysoki.
Wysoki pan.
To.
Bardzo wysoki. Teraz otwórz tutaj. Tu mamy basen, zobaczcie.
O, ja idę na basen, pan.
Otwieramy. Zapraszam wszystkich. Tu mam swoje popity. To wcześniej była torebka chorobowa, a teraz to torebka Aiszy.
Z samolotu. Mhm, dobra.
Tak to.
Okej, to był kupiony w Polsce, no nie?
Tak, to moja mi kupiła.
Maja ci kupiła, to...
Ten popit mi dali bezpłatnie.
Ale to chcę, bo chcę na basen.
A ty nie chcesz na basen?
Nie chcę.
A ten dostałam bezpłatnie. A ten to nie jest popit.
I zobaczcie, co mam.
Kupiła sama. To nie jest popit. To jest co? Arbuz Maja, tak?
To jest ananas.
Ananas. Nie, u Mai arbuz.
Zobacz.
U Mai arbuz.
To jest ananas, który się tak klika.
Mhm, no co? Idziemy na basen?
Tak. Kupuję to Eliaska.
Aisha, Ty pierwszy będziesz skakać na to.
Nie, tato, nie wymyślaj. To dla maluchów. Idę na tą wjeżdżalnię.
Aisza, ale trafiłaś <laughs> na pociąg.
Relaks.
Relaksik. Pa, pa. Aisza odpływa! Gdzie? Dawaj rękę!
Ratunku!
Już. Mama cię uratuje, mam nadzieję. Dawaj. To.
Dobra.
<laughs> Dobry chłopiec chciałaś powiedzieć? Gorący chłopiec. Co, Aisza? To ty narysowałaś? Ola, pan od disco, ja Aisza. <laughs> Super.
Jeżeli filmik wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia! Pa, pa!